Czy kiedykolwiek czułaś się uwięziona w grze psychologicznej, gdzie każdy twój ruch wydaje się być obliczany przez narcyza wokół ciebie? To tak, jakbyś nawigowała w emocjonalnym polu minowym, zawsze próbując unikać wybuchów, które mogą zrujnować twój dzień, a nawet zdrowie psychiczne. Dziś chcę podzielić się czymś potężnym. Jak możesz zniszczyć ego narcyza, nie wypowiadając ani jednego słowa? Dokładnie. A co najlepsze? Nie musisz być osobą agresywną ani konfrontacyjną, aby to zrobić. Ale muszę, abyś została ze mną do końca, bo ta strategia może zmienić twoje życie. Po pierwsze, zrozummy, kim jest narcyz. Są jak cienie, zawsze potrzebując światła uznania i uwagi. Żywią się adoracją i uległością innych. Kiedy zaczynasz się oddalać, świecąc własnym światłem, czują to jak zagrożenie. To klucz do naszej strategii. To, co zrobisz, to po prostu przestać karmić to ego. Pierwszą rzeczą, którą musisz zrozumieć, jest to, że narcyz zależy od twojego uznania. Muszą czuć, że ich podziwiasz, pochwalasz i stawiasz ich potrzeby ponad swoimi. Dlatego pierwszy krok to właśnie to. Zacznij się oddalać emocjonalnie. To nie znaczy, że musisz krzyczeć, kłócić się czy robić wielkie show. Chodzi raczej o subtelne przesunięcie. Stań się mniej dostępna. Kiedy on oczekuje, że zawsze będziesz tam, pokaż, że masz swoje własne życie, swoje własne zainteresowania i że nie potrzebujesz jego aprobaty, aby czuć się spełniona. Kolejną potężną taktyką jest obojętność. To nie tylko ignorowanie, ale stan umysłu. Wyobraź sobie, że jesteś na łodzi płynąc po spokojnych wodach, podczas gdy narcyz stara się wywołać burzę. Im więcej alek wskazówkami i wsparciem od osób, które naprawdę cię doceniają. Teraz, aby podsumować, sposób na zniszczenie ego narcyza bez wypowiadania choćby jednego słowa to 1. Zdystansowanie się emocjonalnie. 2. Bycie obojętnym. 3. Ustalanie wyraźnych granic. 4. Stosowanie strategicznego milczenia. Oraz 5. Otaczanie się osobami, które naprawdę cię cenią. Do osób, które naprawdę cię wspierają. Stosując tę strategię, nie tylko się chronisz, ale również odbierasz mu moc. Nadszedł czas, abyś wzięła swoje życie z powrotem. Jeśli dostrzegasz siebie w tych strategiach, wiedz, że nie jesteś sama w tej podróży. Możesz zacząć wyzwalać się z manipulacji emocjonalnej i znaleźć spokój, na jaki zasługujesz. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak wzmocnić się emocjonalnie po toksycznym związku, zostań ze mną. W następnym filmie podzielę się praktycznymi wskazówkami, jak przywrócić swoją pewność siebie i poczucie własnej wartości. Do zobaczenia tam.
Fundamentalnym aspektem, o którym często zapominamy, jest znaczenie rozpoznawania i uznawania własnych emocji. W relacji z narcyzem powszechne jest umniejszanie lub ignorowanie emocji innych osób. To może sprawić, że zaczynasz wątpić w to, co czujesz, prowadząc do cyklu zagubienia i niepewności. Dlatego tak ważne jest, abyś zaczęła praktykować afirmację siebie. Mów sobie, że twoje emocje są ważne i masz prawo czuć to, co czujesz. Kiedy zaczynasz uznawać własne doświadczenia, odbija się to w tym, jak prezentujesz się przed narcyzem i światem wokół ciebie. Nie potrzebujesz już jego uznania, już je posiadasz. Kolejnym ważnym punktem jest współczucie dla samej siebie. Często narcyz potrafi stworzyć atmosferę, w której czujesz się odpowiedzialna za jego szczęście, podczas gdy twoje własne potrzeby schodzą na dalszy plan. Czas to zmienić. Ćwicz współczucie dla samej siebie. Zapytaj siebie, jak potraktowałabym przyjaciółkę, która przez to przechodzi? To ćwiczenie może być transformujące. Traktując siebie z taką samą życzliwością i zrozumieniem, jakie ofiarowałabyś innej osobie, zaczynasz wyzwalać się z emocjonalnych sideł narcyza. Ponadto rozważ praktykę wdzięczności. Może wydawać się to proste, ale pielęgnowanie wdzięczności może być potężnym sposobem na zmianę perspektywy. Każdego dnia poświęć chwilę, aby zapisać 3 rzeczy, za które jesteś wdzięczna. To nie tylko pomaga przestawić twój umysł na dostrzeganie pozytywów, ale także dystansuje cię od manipulacji narcyza. Kiedy koncentrujesz się na dobrych rzeczach w swoim życiu, staje się trudniej pozwolić, aby jego negatywność na ciebie wpływała. I nie zapomnij, że zmiana wymaga czasu. Nie czuj się zmuszona, aby przemienić swoje życie z dnia na dzień. Każdy mały krok, który stawiasz w kierunku wolności, to triumf. Mogą zdarzyć się dni, kiedy poczujesz, że cofasz się i to w porządku. Ważne jest, aby dostrzegać te momenty jako część procesu. Pozwól sobie czuć, ale nie daj się sparaliżować. To ścieżka, którą podążasz, a każdy krok ma znaczenie. Jedną ze strategii, która może być niezwykle pomocna, jest praktyka medytacji lub uważności. Te metody pomagają rozwijać uwagę i świadomość chwili obecnej, pozwalając ci odłączyć się od lęku i stresu, które może wywoływać narcyz. Kiedy poświęcasz czas na spokój i refleksję, zaczynasz na nowo łączyć się z własną istotą. To daje ci siłę i jasność, aby radzić sobie z trudnymi interakcjami, które mogą się pojawić. Inną taktyką jest wizualizacja. Wyobraź sobie, że jesteś w bezpiecznym i przytulnym miejscu, z dala od wpływu narcyza. Wizualizuj się otoczoną ludźmi, którzy cię kochają i szanują. Ta praktyka może stworzyć przestrzeń mentalną, która chroni cię przed jego manipulacjami, pomagając wzmocnić twoją pewność siebie. Kiedy wizualizujesz siebie w pozytywnych sytuacjach, może to pomóc zbudować potrzebną pewność do stawienia czoła rzeczywistości, I pamiętaj, nie musisz nikomu tłumaczyć swoich decyzji. Narcyz może próbować cię przekonać, że się mylisz lub że twoje wybory są absurdalne. Ale gdy emocjonalnie się oddalasz i ustalasz granice, robisz to, co jest najlepsze dla ciebie. Nie ma potrzeby, aby czuć się winna za priorytetowanie swojego dobrostanu. Każdy z nas ma prawo do życia, które sprawia, że jesteśmy szczęśliwi i zdrowi. Na koniec, nigdy nie lekceważ potęgi szukania wsparcia profesjonalnego. Terapeuta specjalizujący się w dynamice nadużyć narcystycznych może zaoferować cenne narzędzia oraz zewnętrzną perspektywę, która może być trudna do dostrzegania, gdy jesteś zanurzona w sytuacji. Posiadanie bezpiecznej przestrzeni do wyrażania swoich emocji i pracy nad swoim doświadczeniem może być przełomowe. Nie musisz przechodzić przez to sama. Teraz, jeśli identyfikujesz się z tym wszystkim i czujesz, że jesteś gotowa na kolejny krok, zacznij wprowadzać tę strategię stopniowo. Nie przejmuj się, że musisz zrobić to wszystko naraz. Ważne jest, abyś szła w dobrym kierunku, ku swojej emocjonalnej wolności i prawdziwej esencji. Zasługujesz na zdrowy związek, w którym twoje potrzeby są respektowane, a twój głos słyszany. I pamiętaj, każdy krok, który stawiasz, aby uwolnić się od wpływu narcisisty, to krok w kierunku twojego prawdziwego szczęścia. W kolejnym filmie podzielę się praktycznymi wskazówkami, jak przywrócić swoją pewność siebie i poczucie własnej wartości, pomagając ci połączyć się z niesamowitą osobą, którą naprawdę jesteś. Do zobaczenia tam i nie zapominaj, jesteś silniejsza niż myślisz. Jeśli kiedykolwiek czułaś się jak marionetka w rękach narcisisty, walcząc o uwolnienie się z niewidzialnych sznurków, których on używa, aby cię kontrolować, nadszedł czas, aby wziąć życie w swoje ręce. Kluczowym aspektem w tym procesie jest świadomość tego, co naprawdę się dzieje. Często narcisista potrafi sprawić, że uwierzysz, że twoje reakcje są przesadzone lub nierozsądeczne. Ale prawda jest taka, że twoje emocje są ważne i zasługują na szacunek. Nie jesteś sama w tej walce. Jedną z praktyk, która może być niezwykle pomocna, jest pisanie terapeutyczne. Przeniesienie swoich myśli i uczuć na papier może być potężnym sposobem na przetwarzanie swoich doświadczeń. Podczas pisania możesz badać swoje emocje, reflektować nad swoimi interakcjami z narcyzem i zacząć kreślić plan działania na rzecz własnej regeneracji. Nie musi to być długi ani skomplikowany tekst, po prostu pozwól, aby słowa płynęły. Ten dziennik może stać się bezpieczną przestrzenią, w której możesz być szczera sama ze sobą, bez obawy przed osądem. Inną potężną strategią jest praktyka codziennych afirmacji. Zacznij tworzyć zdania, które potwierdzają twoją wartość i siłę. Coś w stylu „jestem godna miłości i szacunku” lub „moje emocje są ważne i mają znaczenie”. Powtarzanie tych afirmacji codziennie może pomóc w przeprogramowaniu twojego umysłu i wzmocnieniu twojej samooceny.
Z biegiem czasu zaczniesz w nie wierzyć i zachowywać się zgodnie z tą nową percepcją samej siebie. Możesz również zyskać korzyści z tworzenia listy rzeczy, które kochasz w sobie. Poświęć chwilę na zastanowienie się nad swoimi cechami, talentami i osiągnięciami. To nie tylko wzmacnia twoją samoocenę, ale także przypomina ci, co jest naprawdę ważne, kim jesteś, poza tym, co narcyz mógł cię przekonać, że jesteś. Kiedy masz jasno określone swoje cechy, łatwiej jest opierać się manipulacjom i zniechęceniu, które narcyz może powodować. Aspektem, który wielu ocalałych z relacji z narcyzami zapomina, jest ważność świętowania małych zły victories. Każdy krok, który stawiasz w kierunku swojego uzdrowienia, zasługuje na uznanie. Czy to decyzja o ustanowieniu granicy, czy moment, w którym poczułaś się wystarczająco pewnie, aby emocjonalnie się zdystansować, czy nawet dzień, w którym udało ci się zignorować prowokację narcyza. Te małe osiągnięcia są kluczowe, a ich celebrowanie może pomóc ci skupić się na twojej drodze do regeneracji. Nie zapominaj o znaczeniu dbania o swoje ciało. Połączenie między ciałem a umysłem jest potężne. Ćwiczenia fizyczne, zrównoważona dieta i odpowiednia ilość snu mogą mieć głęboki wpływ na to, jak się czujesz emocjonalnie. Kiedy dbasz o swoje ciało, automatycznie wysyłasz swojemu umysłowi wiadomość, że się cenisz. Rozważ włączenie aktywności, które naprawdę lubisz, takich jak taniec, spacery na świeżym powietrzu czy praktyka jogi. Te praktyki nie tylko pomagają uwolnić endorfiny, które poprawiają nastrój, ale także mogą być formą medytacji w ruchu. Innym podejściem, które może być niezwykle korzystne, jest angażowanie się w nowe aktywności lub hobby. To nie tylko odciąga cię od trudności emocjonalnych, ale także stwarza możliwości osobistego rozwoju i nowych połączeń. Spróbuj czegoś nowego, takiego jak malowanie, gotowanie, nauka nowego języka, czy nawet wolontariat w sprawie, którą kochasz. Te doświadczenia nie tylko pomagają podnieść twoją samoocenę, ale także pozwalają poznać ludzi, którzy cię cenią i szanują, tworząc zdrowe kręgi towarzyskie. Jeśli wciąż czujesz, że obecność narcyza wpływa na ciebie, rozważ praktykę technik oddechowych lub medytacji. Te proste praktyki mogą pomóc uspokoić twój umysł i przywrócić cię do chwili obecnej, szczególnie w stresujących sytuacjach. Gdy skupisz się na swoim oddechu, łatwiej jest zdystansować się od prowokacji i manipulacji emocjonalnych, które narcyz stara się narzucić. Inną strategią, którą wielu uważa za pomocną, jest pozytywna wizualizacja. Kiedy czujesz się niespokojna lub niepewna, zamknij oczy i wyobraź sobie bezpieczne miejsce. Może to być spokojna plaża, gęsty las lub jakiekolwiek miejsce, które sprawia, że czujesz się w pokoju. Wizualizacja tego bezpiecznego miejsca może pomóc ci znaleźć spokój w napiętych chwilach i przypomnieć, że masz moc kształtowania swojej własnej rzeczywistości, z dala od negatywnego wpływu narcyza. Podróż ku zdrowieniu jest z pewnością wyzwaniem, ale pamiętaj, że każdy krok, który stawiasz w kierunku swojej emocjonalnej wolności, to krok w stronę twojej prawdziwej istoty. Masz prawo żyć pełnią życia, w którym twoje potrzeby są szanowane, a twoje emocje są ważne. Otaczając się miłością, wsparciem i współczuciem dla samej siebie, zaczynasz budować nową przyszłość dla siebie, z dala od pazurów narcyza. I podczas gdy posuwasz się naprzód w tej podróży, pamiętaj, że to zupełnie normalne mieć dobre i złe dni. Proces zdrowienia nie jest liniowy, a każdy ma swój własny rytm. Ważne jest, aby nadal poruszać się w dobrym kierunku, zawsze dążąc do swojej prawdy i swojego szczęścia. Zasługujesz na to, a świat potrzebuje twojego światła. W następnym filmie podzielę się dodatkowymi praktycznymi wskazówkami i narzędziami, które pomogą ci przywrócić twoją pewność siebie i poczucie własnej wartości. Jesteś na progu odkrycia, jak ponownie połączyć się z tą wibrantną esencją, która zawsze była w tobie, nawet jeśli narcyz próbował wygasić to światło. Jedną z praktyk, która może ci pomóc w tym procesie, jest autorefleksja. Poświęć chwilę na zastanowienie się nad swoimi doświadczeniami, swoimi reakcjami i tym, jak czułaś się w trakcie związku. Zadaj sobie pytanie, czego naprawdę chcę w życiu? Jakie są moje wartości? To może być odkrywcze. Często, gdy gubimy się w toksycznym związku, zapominamy, kim jesteśmy i co naprawdę cenimy. Zapisanie swoich odpowiedzi może pomóc w utrwaleniu twoich intencji i stworzeniu mapy tego, czego pragniesz w życiu. Dodatkowo rozważ znaczenie ustanowienia zdrowej rutyny. Rutyna może być filarem stabilności w obliczu emocjonalnego chaosu. Stwórz nawyki, które będą odżywiać twoje ciało i umysł. Rozpocznij dzień medytacją, zrób regularnie ćwicz i zarezerwuj czas na aktywności, które kochasz. Taka struktura nie tylko pomoże ci poczuć się bardziej zrównoważoną, ale także wzmocni twoją zdolność do działania na swoją korzyść, zamiast poddawać się oczekiwaniom narcyza. Mówienie o swoich doświadczeniach może być również wyzwalające. Jeśli czujesz się komfortowo, poszukaj grup wsparcia, zarówno osobiście, jak i online, gdzie możesz podzielić się swoją historią i posłuchać innych, którzy przeszli przez podobne sytuacje. Ta wymiana może być niezwykle uzdrawiająca. Wiedza, że nie jesteś sama, że inni również stawili czoła i pokonali podobne wyzwania, może dodać ci odwagi do dalszego działania. A jeśli wciąż czujesz się niepewnie, dzieląc się swoją historią, pamiętaj, że masz prawo wybierać, z kim się otwierasz. Niektórzy mogą nie zrozumieć twojego doświadczenia, podczas gdy inni mogą zaoferować szczere wsparcie. Znajdź tych, którzy współczują twojej drodze i mogą pomóc ci poczuć się bezpiecznie i docenianie. Inną strategią, która może być bardzo skuteczna, jest praktyka emocjonalnego odłączenia. To nie znaczy, że masz przestać czuć lub się martwić. Chodzi o naukę uwalniania potrzeby kontrolowania tego, jak narcyz się zachowuje lub reaguje. Zrozumienie, że nie możesz zmienić innej osoby, pozwala ci skupić się na tym, co możesz kontrolować: swoje reakcje, swoje uczucia i swoje wybory. Ta zmiana punktu widzenia może być głęboko wyzwalająca. Ponadto samokształcenie na temat narcyzmu i jego dynamiki może być potężnym narzędziem. Zrozumienie cech, zachowań i taktyk, które stosują narcyzi, może pomóc ci przygotować się na przyszłe interakcje. Im więcej wiesz, tym mniej czujesz się podatna. To może dać ci nową pewność siebie, wiedząc, że nie walczysz z niewidzialnym wrogiem, ale raczej rozumiesz dynamikę, którą wielu doświadcza. I pamiętaj, że nawet gdy czujesz się silna, mogą wystąpić momenty, w których ból i wątpliwości powracają. To jest normalne. Proces zdrowienia nie jest liniowy, dlatego ważne jest, aby być dla siebie łagodną w tych momentach. Kiedy te uczucia się pojawią, ćwicz współczucie dla samej siebie. Zadaj sobie pytanie, czego potrzebujesz w danej chwili. Czasami wszystko, czego potrzebujesz, to chwila dla siebie, odrobina troski o siebie, a nawet przypomnienie, że to jest część twojej podróży. Czasami pomocne jest stworzenie zestawu narzędzi emocjonalnych. Możesz w nim umieścić pozytywne afirmacje, inspirujące cytaty lub nawet zdjęcia szczęśliwych chwil. Kiedy czujesz się przygnębiona lub wątpisz w siebie, możesz sięgnąć po ten zestaw, aby przypomnieć sobie, kim jesteś i wszystko, co już pokonałaś. Ta prosta praktyka może być namacalnym przypomnieniem o twojej wartości i sile. Na koniec, nigdy nie lekceważ mocy przebaczenia. To nie znaczy, że musisz wybaczyć narcyzowi lub minimalizować to, co zrobił. Przebaczenie to prezent, który dajesz sobie, uwalniając się od ciężaru urazy i bólu. Kiedy pozwalasz sobie zwolnić te emocje, jest to jak uwolnienie się od łańcuchów, które trzymają cię w przeszłości. Przebaczenie to akt miłości do samej siebie, który pozwala ci iść naprzód i skupić się na tworzeniu lepszej przyszłości. Jeśli zobowiążesz się do stosowania tych praktyk, zaczniesz dostrzegać znaczące zmiany w swoim życiu. Możesz poczuć się silniejsza, pewniejsza siebie i bardziej zdolna do podejmowania decyzji, które stawiają na pierwszym miejscu twoje dobro. Pamiętaj, że nie jesteś sama w tej podróży. Wiele osób przechodzi przez podobne doświadczenia, a jednocząc się z nimi, możesz znaleźć poczucie wspólnoty i wsparcia, które może być transformujące. Gdy będziesz posuwać się naprzód, świętuj każdy mały postęp.
Każdy krok, który stawiasz ku swojej emocjonalnej wolności, to krok w stronę niesamowitej osoby, którą jesteś. W następnym filmie odkryjemy więcej strategii dla wzmocnienia swojej samooceny oraz jak możesz dalej łączyć się ze swoją prawdziwą esencją. Widzimy się tam, a pamiętaj, podróż może być trudna, ale jesteś silniejsza niż myślisz. Jedną z praktyk, która może znacząco wpłynąć na twoją drogę do zdrowienia, jest afirmacja. Często, będąc w relacji z narcyzem, internalizujemy krytykę i wątpliwości na nasz własny temat. Dlatego niezwykle istotne jest, abyś zaczęła afirmować siebie na co dzień. Możesz to robić za pomocą zwrotów, które potwierdzają twoją wartość i siłę. Na przykład, gdy wstajesz rano, spójrz na siebie w lustro i powiedz: zasługuję na miłość i szacunek lub moje emocje są ważne i istotne. Powtarzanie tych afirmacji codziennie to nie tylko ćwiczenie mentalne. To potężny sposób na przeprogramowanie swojego umysłu i wzmocnienie swojej samooceny. Z czasem zaczniesz w nie wierzyć i zachowywać się zgodnie z tą nową percepcją samej siebie. Inną strategią, która może być niezwykle skuteczna, jest stworzenie listy osiągnięć oraz cech, które w sobie cenisz. To prosta, ale wpływowa praktyka. Poświęć czas, aby pomyśleć o swoich dokonaniach, umiejętnościach i cechach, które czynią cię wyjątkową. Może to być coś małego, jak pomoc przyjacielowi w trudnym momencie, lub coś większego, jak ukończenie trudnego projektu. Kiedy masz jasność co do swoich jakości, łatwiej jest opierać się manipulacji i zniechęceniu, które może wywołać narcyz. Ta lista może być cennym zasobem w trudne dni, gdy czujesz się niepewnie lub zniechęcona. Patrzenie na swoje osiągnięcia i uznawanie swojej wartości może być potężnym zastrzykiem energii do dalszego działania. Ponadto rozważ zaangażowanie się w nowe aktywności lub hobby. To nie tylko odciąga twoją uwagę od emocjonalnych trudności, ale także daje ci możliwości osobistego rozwoju i nawiązywania nowych relacji. Spróbuj czegoś nowego, jak malować, gotować lub uczyć się nowego języka. Te doświadczenia nie tylko pomagają podnieść twoją samoocenę, ale także pozwalają poznać osoby, które cię szanują i doceniają, tworząc zdrowe relacje towarzyskie. Nowe aktywności mogą otworzyć drzwi do świata, w którym jesteś rozpoznawana za to, kim naprawdę jesteś, z dala od cienia narcissysty. Praktyka dbania o siebie jest kolejnym kluczowym narzędziem w twojej drodze. Często, gdy jesteśmy w toksycznym związku, zaniedbujemy własne potrzeby na rzecz drugiej osoby, ale zasługujesz na to, by zadbać o siebie.
Może to obejmować chwilę relaksu, takie jak gorąca kąpiel, czytanie książki, którą kochasz, lub po prostu zarezerwowanie czasu na nic nie robienie. Dbanie o siebie to nie luksus, to konieczność. Kiedy poświęcasz czas na własną opiekę, wysyłasz silny komunikat do swojego umysłu, że się doceniasz. Tworzy to solidną podstawę dla twojego emocjonalnego uzdrowienia. Nie lekceważ również mocy dziennika. Pisanie o swoich doświadczeniach, uczuciach i refleksjach może być potężnym sposobem przetwarzania tego, co dzieje się w twoim życiu. Czasami zapisanie myśli na papierze pomaga uwolnić emocje, które mogą cię wewnętrznie dusić. Kiedy piszesz, możesz odkryć wzorce, wyjaśnić uczucia, a nawet zidentyfikować bodźce, które wpływają na ciebie. Dziennik staje się bezpieczną przestrzenią, w której możesz być szczera wobec siebie, bez obawy o ocenę. Ta praktyka może być szczególnie potężna w chwilach, gdy czujesz, że tracisz kontrolę. Pisząc o swoich emocjach, możesz zyskać perspektywę i jasność. Ponadto pamiętaj, że droga do uzdrowienia jest wyjątkowa dla każdego z nas. Nie porównuj się do innych. Każdy krok, który stawiasz w kierunku swojej emocjonalnej wolności, to krok w stronę niesamowitej osoby, którą jesteś. Jest. I nawet jeśli napotkasz wyzwania na swojej drodze, wiedz, że to część procesu. Normalne jest mieć dobre i złe dni. Ważne jest, aby nieustannie zmierzać w odpowiednim kierunku, zawsze poszukując swojej prawdy i szczęścia. Zasługujesz na to, a świat potrzebuje twojego światła. Szczególnie pomocną techniką w momentach stresu jest praktykowanie technik oddechowych. Gdy czujesz się przytłoczona, spróbuj na chwilę zatrzymać się i skupić na swoim oddechu. Weź głęboki wdech przez nos, wstrzymaj na kilka sekund i powoli wydychaj przez usta. Ta prosta praktyka może pomóc uspokoić twój umysł i przywrócić cię do chwili obecnej, zwłaszcza w stresujących sytuacjach. Gdy koncentrujesz się na swoim oddechu, łatwiej jest odciąć się od prowokacji i emocjonalnych manipulacji, które narcyz próbuje narzucić. Inną potężną strategią jest pozytywna wizualizacja. Kiedykolwiek poczujesz się niespokojna lub niepewna, zamknij oczy i wyobraź sobie bezpieczne miejsce. Może to być spokojna plaża, gęsty las lub jakiekolwiek miejsce, które sprawia, że czujesz się w pokoju. Wizualizacja tej bezpiecznej przestrzeni może pomóc ci znaleźć spokój w chwilach napięcia i przypomnieć, że masz moc tworzenia własnej rzeczywistości z dala od negatywnego wpływu narcyza. Ta technika może być nieocenionym zasobem do przywracania równowagi emocjonalnej. Na koniec, nigdy nie lekceważ potęgi szukania wsparcia profesjonalnego. Terapeuta specjalizujący się w dynamice przemocy narcyzmu może zaoferować cenne narzędzia i zewnętrzną perspektywę, której może być trudno dostrzec, gdy jesteś zanurzona w sytuacji. Posiadanie bezpiecznej przestrzeni do wyrażania swoich emocji i pracy nad swoimi doświadczeniami może być przełomowe. Nie musisz przez to przechodzić sama. Wsparcie profesjonalisty może pomóc zrozumieć swoje emocje oraz opracować spersonalizowane strategie radzenia sobie z narcyzem. Terapeuta może pomóc w identyfikacji wzorców zachowań, których możesz nie być świadomy, co może być kluczowe dla twojego procesu zdrowienia. Innym narzędziem, które może być niezwykle potężne, jest praktyka tworzenia planu awaryjnego dla emocji. To polega na zmapowaniu swoich emocji i zidentyfikowaniu bodźców, które mogą wywoływać intensywne reakcje. Kiedy wiesz, co może wpływać na twój stan emocjonalny, lepiej możesz się przygotować na stawienie czoła tym sytuacjom. Na przykład, jeśli wiesz, że konkretna rozmowa z narcyzem może wywołać u ciebie niepokój, możesz zaplanować relaksującą aktywność na później, jak spacer czy sesję medytacji. To nie tylko pomoże ci zarządzać swoimi emocjami, ale także zbudować poczucie kontroli nad swoim życiem. Ponadto nie zapominaj o spojrzeniu w przyszłość. Pomyśl o tym, czego pragniesz w swoim życiu po uwolnieniu się od narcyza. Wizualizuj kroki, które możesz podjąć, aby osiągnąć te cele. Posiadanie jasnej wizji tego, czego chcesz, może być potężnym motywatorem. Zapisz swoje marzenia i aspiracje w miejscu, gdzie będziesz je często widzieć. To nie tylko wzmacnia twoje intencje, ale również służy jako stałe przypomnienie, że jesteś w stanie stworzyć życie, którego pragniesz. I pamiętaj, że podróż ku zdrowieniu to proces. Nie musisz mieć wszystko rozwiązane od razu. Pozwól sobie czuć, uczyć się i rozwijać w trakcie tej drogi. Każdy mały krok ma znaczenie, a każdy dzień to nowa szansa na zbliżenie się do życia, które zasługujesz. Czasami to właśnie w momentach największych trudności odkrywamy siłę, o której nawet nie wiedzieliśmy, że ją mamy. Kontynuuj eksplorację tych praktyk i strategii, a pamiętaj, że jesteś silniejszy niż myślisz. W następnym segmencie jeszcze bardziej zagłębimy się w narzędzia, które mogą pomóc Ci wzmocnić swoją samoocenę i ponownie połącz się ze swoją prawdziwą istotą, nawet po wpływie narcyza. Do zobaczenia. Zanim wyjdziesz, zrób teraz dwie rzeczy. Zapisz się na kanał i włącz dzwoneczek, aby otrzymywać kolejne wiadomości. A także podziel się tym filmem z kimś, kto tego dzisiaj potrzebuje. Aby kontynuować, obejrzyj następny film. Już jest w karcie i również w opisie.